Proszę bardzo.
Panie redaktorze, chciałbym uprzejmie zapytać, jak pan się zapatruje na następującą kwestię? Wchodzimy w okres wyborczy, co prawda termin wyborów jeszcze nie został ustalony, ale już wszyscy, jak pan był uprzejmy zauważyć, walczą, czyli telewizja nierządna, prawda, tudzież, jak pan nazywa,
Rządowa ten.
<laughs> tudzież Gazeta Wyborcza, czyli jak pan to nazywa, żydowska gazeta dla Polaków, opluwa Kaczyńskiego i PiS, z kolei telewizja rządowa. Kaczyński dostaje szału, jak słyszy lub widzi Tuska i tam nadaje na niego różne rzeczy. Natomiast wszyscy się jednoczą, jeśli chodzi o kwestię ukraińską. Wszyscy ćwierkają z jednakowego klucza. Nawet Mentzen, Sławomir Mentzen z Konfederacji stał się ostatnio takim rusofobem, że chyba nawet Kaczyńskiego przewyższa.
No tak, a co powiedział?
Skąd? No, nawet publicznie powiedział, że uważa Putina za zbrodniarza. Nie chce mi się wierzyć, żeby nikt w Polsce, prócz pana redaktora, nie zauważył, że to jest wojna NATO, a przede wszystkim USA z Rosją do ostatniego Ukraińca.
No,
I tak po prawdzie to każdy tych Ukraińców ma gdzieś, tylko chodzi o osłabienie Rosji, jak również o to, że to jest darmowy poligon. Przecież tam się sprawdza różne nowoczesne środki zabijania, gdzie nie było takich możliwości. Kto wcześniej słyszał o jakichś dronach czy jakichś innych historiach? Czy w związku z tym, skąd się bierze ta jedność polskich elit politycznych?
proszę pana, stąd, przypuszczam, że stąd, że mamy swojego najważniejszego sojusznika, który, że tak powiem, decyduje w ostatniej instancji, bo to nie wybory tam decydują, znaczy wybory też, to kolega Mikke mówi, że jakby wybory mogły naprawdę coś zmienić, to już dawno byłyby zakazane. On chyba sam do końca w to nie wierzy, bo w każdych wyborach bierze udział, więc to chce sprawdzić, czy to prawda. To tak samo jak ci ludzie, którzy mówią, że pieniądze nie dają szczęścia. Być może to prawda, ale każdy chce to sprawdzić osobiście. Każdy chce to sprawdzić osobiście, więc to też. Ale nasz najważniejszy sojusznik tutaj krótko, pod pretekstem wojny na Ukrainie wziął za mordę Europę i to mocno trzyma. A już nas to trzyma jeszcze mocniej. W związku z tym to tak, wie pan, jak to było w tym wierszyku takim jeszcze z czasów komuny, nie wiem, czy państwo pamiętacie, był taki wierszyk, zaczynał się tak, że w Poroninie na Jedlinie wiszą gacie po Leninie. Kto chce w Polsce awansować, musi gacie pocałować. No i to nic się nie zmieniło od tamtej pory. Nic się nie zmieniło, to znaczy zmieniło się oczywiście, inne gacie całujemy i tak dalej, ale nadal ten mechanizm funkcjonuje. Kontynuacja jest większa niż nam się wydaje. Zresztą to przewidział jeszcze w latach 60. ojciec obecnego ambasadora amerykańskiego w Warszawie, profesor Zbigniew Brzeziński. Ja byłem uczniem jeszcze w ostatniej klasie liceum i tam musieliśmy czytać Trybunę Ludu, bo tam były takie zajęcia z tego. No i ta Trybuna Ludu strasznie pomstowała na tego Zbigniewa Brzezińskiego. Nie bardzo wiedziałem, o co chodzi, więc zacząłem się tym interesować. Okazało się, że on ogłosił taką teorię konwergencji, według której mocarstwa dwa, te antagonistyczne, pozostające w tym śmiertelnym zwarciu, w miarę upływu czasu coraz bardziej się do siebie upodobniają. Profesor Brzeziński głosił to jeszcze w latach 60. No i teraz widzimy, że to prawda. No jest nie tylko u nas okres przedwyborczy jest, ale w Stanach Zjednoczonych też przecież w przyszłym roku będą wybory prezydenckie. No to co robi Partia Demokratyczna? Wyłazi ze skóry, żeby Trumpa wsadzić do kryminału, bo on jest najpoważniejszym. No to tu lamentują, że w Rosji Nawalny został skazany. No a tu mamy dokładnie <laughs> taką samą sytuację. Czyli teoria konwergencji sprawdza się w praktyce po kilkudziesięciu latach w sposób oczywisty dla każdego obserwatora. Także myślę, że to taka jest przyczyna. No, jakby tu nasz najważniejszy sojusznik nie trzymał nas za mordę, a trzyma, bo proszę, była taka sytuacja, kiedy no, w kwietniu tam gdzieś ekipa TVN-u podróżująca przez głębokie lasy w okolicach Wodzisławia Śląskiego usłyszała, że tam z głębi puszczy odgłosy obchodów urodzin Hitlera. No i natychmiast tam pośpieszyli. Okazało się, że rzeczywiście obchodzą urodziny Hitlera, to TVN to sfilmowało jak najbardziej, ale Nie puścili tego przez 9 miesięcy. I puścili dopiero wtedy, kiedy w kongresie odbywało się tam nawet nie głosowanie, tylko przez aklamację. Ustawa 447 została przyjęta. To wtedy to puścili. No i pojawił się jakiś jegomość, który zeznał, że dostał 20 tysięcy od redakcji TVN-u, żeby tam zorganizować te urodziny Hitlera. A oni przyjadą i to sfilmują. No i prokuratura wszczęła śledztwo w tej sprawie. I co się wtedy stało? Zabrała głos pani Georgetta Mosbacher, ambasador Stanów Zjednoczonych, powiedziała, że jak ktoś jeszcze raz podniesie rękę na TVN, to ta ręka zostanie mu odrąbana. Tak jak Cyrankiewicz w 1956 roku w czerwcu w Poznaniu. No to u nas nie trzeba nikomu dwa razy takich rzeczy powtarzać. Także nasz sojusznik trzyma nas tu mocno za twarz. Jeszcze by tego brakowało. Przecież to, kto to wiedział, żeby tu samowolki jakieś ktoś robił? No, to ma się słuchać i tyle. Ale oczywiście trzeba suwerenom tam kadzić, że to tego, że to, no, to jasne. No. Przecież, proszę Państwa, ja muszę się przyznać, ja nie wierzę w żadną autentyczność demokracji politycznej. Zwłaszcza w państwach, które dysponują bronią ultimatywną, jądrową bronią dysponują. No kto poważny pozwoli, żeby ulica decydowała o tym, kiedy ją użyć, a kiedy nie? No przecież nikt na to nie pozwoli. Ale no, trzeba tym suwerenom kadzić tam tak, tu tego, od was wszystko zależy, a tak naprawdę gówno od nich zależy, no bo to, jak mówię, do prezydenta elekta przychodzą tam generałowie, Goldmany, Sachsy i oni mu mówią, co on ma robić, a on się słucha, no bo <laughs> inaczej będzie z nim też brzydka sprawa. Proszę bardzo.
Ja chciałem zadać takie pytanie. 2 grudnia 2016 podpisano umowę Polska i Ukraina w sprawie tam wzajemnej pomocy. Tak na dobrą sprawę ta umowa już funkcjonuje 7 lat.
Może pan głośniej mówi.
O niej się dopiero zaczęło mówić rok temu. Co się z tą umową działo przez 6 lat? Nikt za wyjątkiem...
Była realizowana.
No tak, ale nikt nie podnosił tej kwestii. Ja przyznam się szczerze, że rok temu być może od pana redaktora usłyszałem w którymś z programów, że taka umowa jest realizowana. Mało tego, dowiedziałem się, że nie ma tam podpisu, więc
Są parafy tylko.
są parafy, no ale w takim razie czy nie podjęto jakiegoś śledztwa, żeby ustalić, kto te parafy złożył i
Nie no, ze strony polskiej prawdopodobnie ówczesny minister obrony Antoni Macierewicz.
prawdopodobnie. Natomiast jeszcze jest jedna kwestia. To były zobowiązania wysokiej wartości. Czy jedna osoba, niech to będzie nawet sam Macierewicz, może podjąć takie zobowiązania w imieniu państwa, które naraża je na bardzo duże wydatki, bez zgody jakiegokolwiek nadzoru?
Jeżeli działał na zlecenie pani premier Beaty Szydło, no to działał w granicach umocowania.
Czy są na to dowody?
Nie wiem, no ja, wie pan, nie mam aparatu takiego, żeby przeprowadzić śledztwo w tej sprawie.
A czy nie uważa pan, że trzeba by takie wiadomo?
Uważam, że tak, że
To kolejne pytanie, kto ma to zrobić?
zamiast no, powinna to zrobić prokuratura i powinno tam wpłynąć zawiadomienie do prokuratury, ale przedtem, moim zdaniem przedtem powinna się pojawić w Sejmie interpelacja, żeby premier Morawiecki wyjaśnił okoliczności, jak doszło do zawarcia tej umowy, ile Polska, ile wynosił, jaką wartość transferu przez te lata, czy ta umowa nadal jest wykonywana, tak jak tam zgodnie z literą swoją, no i tak dalej. I jeśli by się okazało, że okoliczności te spełniają znamiona przestępstwa, na przykład niegospodarności, no to wtedy już wobec winnych należałoby wyciągnąć konsekwencje. Ale jak mówię, nikt takiej interpelacji nie zgłosił i jeśli już na przykład miałaby powstać komisja tam do badania tych ruskich wpływów, co właściwie nie bardzo wiadomo, o co konkretnie chodzi, bo to chodzi o to, żeby bicie piany się odbywało, to wyjaśnienie tej sprawy, akurat wyjaśnieniem tej sprawy Sejm mógłby się zająć. I to proszę zwrócić uwagę, że tak jak w przypadku premiera Morawieckiego, pan redaktor Szymowski kilka miesięcy temu podał informację, że pan Mateusz Morawiecki w 1989 roku był zarejestrowany jako tajny współpracownik Stasi.
No, to nawet w normalnym państwie, nie w takim, gdzie tu wojna polityczna jest na 14 fajerek, ale w takim, gdzie nie ma takiej wojny politycznej, to taka rewelacja by natychmiast wszystkich postawiła na baczność. No i natychmiast by tę sprawę wyjaśniono. Tymczasem u nas co było? Cisza. Cisza. Nikt się nie odezwał. Że rząd się nie odezwał, no to ja to rozumiem. Nie mówi się o sznurze w domu wisielca. Ale że opozycja się nie odezwała, która by teoretycznie rząd utopiła w łyżce wody, no to to jest zachowanie osobliwe. No ale co to jest opozycja? No to jest Volksdeutsche Partei. Niechby Donald Tusk spróbował pisnąć w tej sprawie, to zaraz by tam mu powiedzieli, Tusk, wiecie, rozumiecie, bo my zaraz wam przypomnimy, skąd wam nogi wyrastają. I to już, no. Także, no, niestety, powiem tak. W XVIII wieku w państwach, które Polskę rozebrały, udowodnienie komuś, że jest agentem obcego dworu, kończyło się tym, że szedł na powróz albo kładł głowę na pieniek. A w Polsce nie. A w Polsce nie. Wszyscy wiedzieli, kto i czego i nic. Skończyło się na całkowitym obezwładnieniu państwa i jego likwidacji. I myśmy nie wyciągnęli wniosków z XVIII wieku. I agentura w Polsce nadal jest bezkarna. Nadal. Nadal jest bezkarna, bo to te wszystkie tam o ruskich wpływach to pan Mateusz Piskorski taki już tam, on pod zarzutem szpiegostwa został. 3 lata spędził w areszcie wydobywczym. Ale ponieważ nic z niego nie wydobyli, no to musieli go wypuścić, bo no co? Oto tak to wygląda.
Dosłownie ostatnie pytania, bo tu jest jeszcze jeden pan, który chce zadać pytanie. Czy ktoś jeszcze z państwa tutaj na sali?
Proszę bardzo.
Bo będziemy już kończyć powoli.
Proszę bardzo.
To ostatnie trzy osoby, dobra.
Było ostatnio w Bielsku spotkanie prezesa organizacji patriotycznych, kresowych, Listowskiego, który składał wieniec w imieniu Mateusza Morawieckiego dnia 9 lipca. No tego Mateusza Morawieckiego od tych dwóch patyków w asyście jakichś tam urzędników przepoconych pod koszulkach, co było obrazą i, że tak powiem, no, rzeczą straszną dla narodu polskiego i uwłaczeniem państwu polskiemu, bo nie było asysty ukraińskiej. Ale powracając do tego spotkania, tam profesor Osadczy powiedział, Ukraina jest i Ukraińcy są zbanderyzowani z kultem Bandery, nic na to nie jesteśmy w stanie zrobić i ten stan musimy przyjąć, takie status quo jest. Ja chciałbym zadać takie pytanie, bo Niemcy też po 1945 roku, przegraniu II wojny światowej, byli zhitleryzowani, czy nie wiem jak to nazwać, ale nastąpił proces denazyfikacji i pytanie jest takie, czy powinien nastąpić proces debanderyzacji Ukrainy. I to jest pierwsza rzecz, a druga następująca. Jeżeli tutaj zostanie utrzymane, czy ten stan jakby trwałej wojny, gdzie banderowska Ukraina nie będzie mogła nic ugryźć na wschodzie, ona ma jedyną możliwość ugryźć na zachodzie we współpracy z Niemcami. Czyli jest kwestia Zakierzonia i jest kwestia interesu Niemiec, powrotu do granic tych, które mają konstytucyjnie. No i to chciałem rzucić na tapetę. Jeżeli pan by był uprzejmy, panie redaktorze, to...
No jest taka możliwość, jest takie niebezpieczeństwo, że nasz najważniejszy sojusznik, któremu zależy, i to na szczycie NATO w Wilnie zostało to wyeksponowane, któremu zależy na tym, żeby przygotować Europę właśnie do ostatecznego rozwiązania kwestii chińskiej, może obmyślić jakieś rekompensaty. Może obmyślić jakieś rekompensaty. Na przykład, żeby Ukraińców tam udobruchać po utracie de facto 20% terytorium, no to może im obmyślić rekompensatę jaką? Ano polskie władze dostaną polecenie, żeby Unię zrobić z Ukrainą. Unię zrobić z Ukrainą. No i wtedy, ale w związku z tym, żeby Niemcy też coś z tego mieli, to mogą dostać zgodę na dokończenie procesu zjednoczenia. No i pytanie wtedy, o którą granicę będzie chodziło, czy z 1937 roku, czy sprzed I wojny światowej, bo i to jest możliwe. A na tej reszcie, która zostanie, to można będzie utworzyć Judeopolonię i w ten sposób zrealizować ustawę 447, która przecież cały czas obowiązuje.
Także jest to możliwe, oczywiście. Tak jak powiedziałem, po wysadzeniu w powietrze porządku lizbońskiego w tej chwili w Europie nie ma żadnego porządku, ani jałtańskiego, ani lizbońskiego. W związku z tym mamy przepychankę. Co z tej przepychanki się wyłoni? No tego nie wiemy. W związku z tym mogą być tu rozmaite możliwości. Mogą być rozmaite możliwości.
Przedostatnie pytanie.
Panie redaktorze, chciałbym się zapytać, w zasadzie dwa pytania.
Proszę bliżej.
Dwa pytania chciałbym zadać. Jeżeli porównywałby pan strumienie pieniądza agresorów i tych, którzy bronią Ukrainy, to kto wygra?
Proszę Państwa, no czasami warto się zatrzymać na takich dziwnych informacjach. Otóż jak wiadomo, Ukraina prowadzi wojnę na wyniszczenie i tak dalej. Dostaje broń, amunicję, a jednocześnie władze Ukrainy podały informację, być może trochę lekkomyślnie, ale podały, że rezerwy walutowe na Ukrainie osiągnęły rekordowy poziom. Ponad 30, grubo ponad 30 miliardów dolarów. No to warto postawić pytanie, jak to jest możliwe w sytuacji państwa prowadzącego wojnę na wyniszczenie, które dostaje tam, ale właśnie w tym tutaj tkwi odpowiedź, bo handel bronią i amunicją jest no, na terenie międzynarodowym obarczony bardzo takimi rygorystycznymi warunkami. Tam temu można sprzedawać, bo ten, a tamtemu nie można, bo tamten jest podejrzany o terroryzm, a ten nie jest. Ten jest demokratą szczerym, a tamten nieszczerym. No i to od razu ma konsekwencje. Ale jeżeli się przekaże te broni Ukrainie, to tam już nikt nie kontroluje, co się dalej dzieje. I prawdopodobnie z tego jest ta nadwyżka budżetowa. Prawdopodobnie z tego, bo no inaczej nie sposób tego wyjaśnić fenomenu. Ze zboża to się takiej nadwyżki nie ma. No to z czegoś innego musi się ta nadwyżka rodzić. I ja podejrzewam, nie mam żadnego dowodu, ale no chciałbym tu wyjaśnić sobie przynajmniej ten fenomen.